Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tomasz Słodki, a w studiu witam mojego gościa Dariusz Tomczak. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Siła Słowa to twoja strona internetowa, ale też filozofia życia?
Tak, tak się nazywa. Filozofia życia w oparciu o samo życie.
No to porozmawiajmy troszkę o komunikacji, no bo skoro słowo to komunikacja, czy my Polacy potrafimy się dobrze komunikować z innymi?
Myślę, że w tej chwili to jest coraz trudniejsze z uwagi na to, że mamy do czynienia z całą masą takich aspektów medialnych, które wyłączają troszeczkę nam myślenie, a bardziej nam oferują odbieranie, co nie zawsze jest dobre, bo nie ma czasu na to, aby przemyśleć pewne rzeczy.
Czyli mówimy o y, ciągłym scrollowaniu mediów społecznościowych, ale też telewizji, gdzie na przykład y, politycy czy dziennikarze narzucają na, nam to, jak ta komunikacja powinna wyglądać.
Też. Tak to, tak, tak, tak to właśnie wygląda, wiesz. Uważam, że jesteśmy zalani co, od jakiegoś czasu masą takich informacji zupełnie niepotrzebnych, a nie mamy czasu na to, aby skupić się na własnym wnętrzu.
Ja to w ogóle obserwuję też w takiej komunikacji z ludźmi, że na przykład jak czasami coś napiszę, to ktoś to źle odbierze i zaczyna się strasznie denerwować i wpadać w jakąś taką słowną agresję. Natomiast dużo inaczej wygląda, jak zadzwonię do tej osoby, bo wtedy jesteśmy w stanie bez problemu wyjaśnić ten problem, który się pojawił.
Masz rację stuprocentową. Wysyłanie tekstów, mesów, tak, może być różnie odbierane, do tego jeszcze może być na przykład dodatkowo tak zwany emotikon, który yy, troszeczkę nam też wybił yy, człowieczeństwo z naszych umysłów, bo nam się wydaje, że jeżeli komuś wyślemy coś, tekst, do tego jest podparty na przykład jakąś właśnie emotką, to to już jest przekaz, a to nie jest przekaz, bo tak jak mówisz, ważne jest to, aby umieć rozmawiać, czyli tak jak my teraz rozmawiamy, to jest podstawą w ogóle bycia człowiekiem w moim przekonaniu.
Ciekawe. To starej daty musisz być.
Jestem może starej daty, ale też jakby doświadczenia wiem, że jeżeli zanie, zaniechuję, staramy się, jakby nie mówimy o tych sprawach, rozmawiamy na przykład z naszymi partnerami, z naszymi dziećmi, co jest też niezwykle istotne, nie poświęcamy im wystarczającą ilość czasu, no to wtedy to się wszystko później w życiu przekłada na problemy emocjonalne.
To jak w takim razie radzić sobie z tym słowem, żeby to nie było słowo, które boli, tylko słowo, które łączy?
Przede wszystkim brać odpowiedzialność za to, co się mówi. Bo jeżeli ja na przykład uważam, że siło, siła słowa, tak, czyli to, co jest też napisane w pierwszych wersetach Biblii, na początku było słowo. To nie jest takie wycięte z kontekstu. To są rzeczywiście ogromne pokłady takich energii, emocji, które my wydajemy z siebie mówiąc. Nawet w tej chwili I to jest jakby wiążące dlatego, do, do tego, aby być, krótko mówiąc, człowiekiem myślącym, a nie tylko odtwarzającym pewne rzeczy.
No ale politycy używają języka, jakiego używają. Można się bezkarnie obrzucać z mównicy sejmowej różnymi epitetami, brzydkimi słowami, porównaniami i tak dalej, i tak dalej. Jak ludzie to oglądają, a robi to powiedzmy ta najwyższa władza w kraju jednak, no to każdy sobie myśli, dobra, skoro oni tak mogą, to czemu mamy się tak nie komunikować?
Jest to takie myślenie oczywiście, ja się z tobą zgadzam, zresztą sam kiedyś się interesowałem polityką, to wiem, wiem o czym mówisz, ale uważam, że oni też są, oni są świetnie wyszkoleni do tego, aby występować publicznie. Nawet na przykład to się nam może wydawać, że tak nie jest, ale oni dokładnie przechodzą pewne szkolenia, kursy, w jaki sposób docierać do ludzi, no bo jednak mamy ten, tą świadomość, że ci ludzie odbierają to, co politycy mówią. Czy mówią prawdę, czy mówią kłamstwo, to nie mnie nie oceniać, bo to nie o to chodzi. Natomiast no, każdy ma możliwość wyboru, albo przynajmniej powinien mieć możliwość wyboru, czy chce słuchać takich rzeczy, czy też po prostu to będzie po nim spływało i będzie dalej się skupiał na samym sobie, bo ja uważam, że kluczem do jakby poprawy naszego sposobu bycia, sposobu myślenia jakby człowieczeństwa na dzień dzisiejszy jest powrót do korzeni, czyli do źródła, czyli do samego siebie.
I stąd właśnie terapia słowem?
Tak, ja tą terapię słowem stosuję od czasów, kiedy wyemigrowałem do Polski, z Polski do, do, do Anglii w dwa tysiące szesnastym roku, bo zmusiły mnie do tego kwestie ekonomiczne i tam też powstały sytuacje w moim życiu, które spowodowały, że ja zacząłem analizować wszystko, co dotychczas przeszedłem w moim życiu. To też przekładam na moją poezję, którą tworzę, bo ja nie umiem pisać o niczym. Jeżeli już coś stworzę, to staram się, aby to docierało do ludzi i wiem, że do, większ- do wielu osób to, co piszę, jest odbieralne, krótko mówiąc.
Jak rozwijać świadomość?
Myślę, że rozwijanie świadomości to jest przede wszystkim pozbycie się tych stereotypów, którym, którymi nas teraz bombardują i zastanowienie się nad dokładnie nad naszym wnętrzem, co czujemy. Co czujemy odbierając na przykład przekaz, no, załóżmy od polityka, co czujemy, jeżeli, jeżeli odbieramy jakąś informację od naszej rodziny, od dziecka. To to są najważniejsze aspekty, które powinniśmy na tym pracować. No i przede wszystkim dużo czytać, dużo starać się też, jeżeli jest to możliwe, a to nie jest możliwe w takim, w takim ogólnym znaczeniu z tego względu, że mamy życie takie, jakie mamy, czyli jest pełen pośpiech, po prostu troszeczkę zwolnić.
To na zakończenie podaj jeszcze adres Siły Słowa.
To jest, strona się nazywa Siła Słowa Dariusz Tomczak i można ją wygooglować, jest dosyć dobrze wypozycjonowana.
Bardzo dziękuję za rozmowę. O, ktoś się od razu odzywa. Może w sprawie słowa także.
Być może tak, być może tak, nie wyciszyłem.
<laughs> Od dwa tysiące szesnastego roku Dariusz jest na emigracji, autor poezji, pasjonat odkrywania siebie w sobie. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję bardzo.
Ja nazywam się Tomasz Słodki. Do usłyszenia, do zobaczenia.